Szczęść Boże. Upominam się o wysokie odznaczenie państwowe dla pana Assange'a, Julien Assange, Julian, Julek. Wikileaks. To hasło kojarzył w każdym razie jeszcze kilka lat temu cały świat. Ci, którzy interesują się tym, co w trawie piszczy i co naprawdę jest grane. Pan Assange dostarczył nam wiele uciechy i wiele informacji negliżujących, dekonspirujących rozmaite zakulisowe przedsięwzięcia. Pomógł nam lepiej poznać graczy, także pierwszoplanowych, graczy scen politycznych, jak ziemia okrągła zdążył sprowadzić na siebie gniew, dozgonną urazę ludzi, którzy są, a w każdym razie mają się za panów tego świata. Dlaczego Julian Assange miałby otrzymać polskie odznaczenie państwowe? No myślę, że już sama sprawa niedoszłej sprzedaży lasów państwowych, o której dowiedzieć się mogliśmy wyłącznie za pośrednictwem Wikileaks, bo nie pochwalili się tym autorzy tego znakomitego projektu. Przypomnę, właśnie Wikileaks zawdzięczamy wiadomość, że w kancelarii prezydenta, rezydenta Komorowskiego rozważane były, rzekomo, użyjmy tego słowa z ostrożności procesowej, rzekomo rozważane były pomysły spłaty roszczeń żydowskich, na poczet których przeznaczyć by miano właśnie polskie lasy państwowe. No, to hit, to wiadomość, która odegrała jakąś tam rolę także i w kampanii prezydenckiej 2015 roku. Nie byłoby tej wiadomości, nie byłoby o czym mówić bez Julka Assange'a. A zatem dziś, kiedy ten dżentelmen, co do tego, czy jest dżentelmenem, podzielone są opinie. Skarżyły się jakieś damy, bodajże ze Szwecji, uskarżały się na niewłaściwe traktowanie ze strony pana Assange'a. Nie mam w tej sprawie żadnej wiedzy. W każdym razie te skargi spowodowały wniesienie wniosku o ekstradycję, wniosek o ekstradycję, uruchomił procedurę Wymiar sprawiedliwości Imperium Brytyjskiego upomniał się o Juliana Assange'a i wtedy schronił się on w ambasadzie Ekwadoru w Londynie. W tej ambasadzie spędził od 12, zdaje się, roku, to już 7 lat mija i właśnie wyprowadzono go stamtąd, chyba w kajdankach, brytyjska policja. Dlaczego? Dlatego, że Ekwador po 7 latach uchylił azyl, wycofał prawo azylu przyznane wcześniej uciekinierowi. Dowiedzieliśmy się tego z ust notabene prezydenta Ekwadoru, pana Moreno, o jakże charakterystycznym imieniu Lenin. Tak jest. Wyznawców komuny po całym świecie nie brakuje i wielu, wielu, wielu komunistów latynoamerykańskich i nie tylko latynoamerykańskich nadawało swoim dzieciom takie imiona. Lenin, Stalin, oficjalnie wpisywano tam takie dane do dokumentów. No więc Lenin Moreno cofnął zgodę, cofnął prawo azylu Assange'owi. O Assange'a upomniał się zatem brytyjski wymiar sprawiedliwości, ale za tym wszystkim stoi amerykański wymiar sprawiedliwości czy niesprawiedliwości. To towarzysze amerykańscy chcą widzieć Assange'a w więzieniu, ponieważ informacje przez siebie publikowane zawdzięczał on kontaktom z ludźmi służb jawnych, tajnych, kontaktom z funkcjonariuszami armii i bezpieki. Zdaje się, że przede wszystkim właśnie Stanów Zjednoczonych. Stąd oczywiście w naszej prasie, w mediach gadzinowych, prawackich ustalona jest już wersja o tym, że wikileaks to oczywiście jest rosyjski projekt, Assange, ruski agent. Nie wiem, jak jest i nie wiem, kto mu płaci więcej, kto płacił, czy inaczej, z czyich subsydiów mógł korzystać Julian Assange i dzięki czyjej przychylności mógł tak długo funkcjonować. Wiem jedno, że informacja o spiskowaniu prezydenta, rezydenta na szkodę narodu i zgubę państwa polskiego w sprawie sprzedaży czy raczej oddania Żydom lasów <laughs> państwowych z tytułu ich bezpodstawnych roszczeń i kłamliwych uroszczeń, że informacja o tym jest niewątpliwie cenna i że podanie tej wiadomości było w interesie nie tylko polskiej opinii publicznej, ale w polskim interesie narodowym. A zatem, szanowni państwo, no, order biały to, orzeł biały to nie przysługuje obcokrajowcowi. Nie, można. Przecież zaraz, Szewach Weiss jest nosicielem orła białego. Więc okej, skoro Szewach Weiss, skoro Jan Tomasz Gross, im nikt tego odznaczenia nie odbiera, to czemu by Julian Assange nie miał stać się nosicielem tego orderu? Jeśli nie orzeł biały, to jakieś przynajmniej wyróżnienie w rozkazie dziennym. To się temu człowiekowi należy. Z polskiej strony przynajmniej grzeczne podziękowanie. Tak jest. Dziękujemy, panie Julianie. Jakiekolwiek będą pańskie dalsze losy, możemy nie mieć na to wpływu, ale dziękujemy my, Polacy, za to, że nie taił pan przed nami tego, co taić upierają się stojący dziś na narodu czele, co tają kolejne rządy warszawskie, prezydenci belwederscy, konspirując wspólnie i w porozumieniu, działając na szkodę państwa i narodu polskiego, wspólnie i w porozumieniu z innymi rządami, z innymi imperiami, czy to państwami położonymi z dala, a jednak roszczącymi sobie pretensje do wpływania na nasze losy. Julian Assange na pewno nie działał przeciwko polskiej racji stanu, przeciwko polskiemu interesowi narodowemu. Assange'owi zatem serdeczne pozdrowienie i serdeczne Bóg zapłać za dokonanie tego drobnego, ale jednak jakże istotnego wyłomu w barierze dezinformacji, przemilczenia, która utrudnia narodowi polskiemu po dziś dzień, utrudnia rozpoznanie jego, narodu polskiego, rzeczywistej, opłakanej kondycji. Tyle zatem na wiadomość, tyle komentarza w odzewie na wiadomość o aresztowaniu Julka Assange'a w Londynie. Z Panem Bogiem.